Hej, siemanko, witam serdecznie w kolejnym filmie na tym kanale. <coughs> Przepraszam, na kolejnym live'ie. Ogólnie dzisiaj będzie troszkę inny live. Ogólnie dzisiaj będzie troszkę coś innego, bo planowałem wrzucić normalny film na początku października, ale jestem ultra chory, więc wam nie wrzucę. O. Będziemy tutaj, proszę bardzo, z tego, będziemy grali w Apeirofobię, czyli takie backroomsy w Roblox. Dosłownie odcinek będzie trwał z 20 minut, bo <coughs> kurczę, live, no tak, no bo 20 minut to mi się myli, nie? I nie wiem, no jestem po prostu chory i nie dam rady, nie? Obecnie jestem tu przykryty kołdrą, z ciężarem tu siedzę, <laughs> że tak powiem. Więc będziemy dosłownie... To są takie backroomsy w Roblox i podobno straszne to jest. Polaroid Studios. Nie wiem, trochę nie wierzę w to, że Roblox może być straszny, ale może, nie wiem. A mikrofon w ogóle działa? Tak działa. Okej, słyszę pukanie z dwóch stron.
Camera rolling. Action.
O, to jest... A to ja wiem, co to jest. To jest...
All right, cut, cut. That was good. That was good, guys. Yeah, that was good. I'm thinking we get a wide angle and we're done, all right?
Yeah? Okay, how much?
A little more. Hello?
Ja, just...
Is anybody there?
Okej, trafiliśmy do Backrooms. Czym było... Pod F, o nie. Muszę 8 takich zebrać. Cosiów? To chyba nie będzie trudne, ja? Jak znam gry o backroomsach, to tam, gdzie są strzałki, tam nie mam iść. Tu się przycisnę? Nie. Chociaż chyba nie mam wyjścia pewnie, nie?
O, o. A nie, to po prostu jak za dużo biegam. Ej, fajna ten, w sensie... Fajnie zrobione to. O. Randomowo postawiona drabina. Za mną coś płacze. Więc ja tam bym chyba nie szedł, to ja bym stamtąd uciekał. Tam coś widziałem. Siema. Dobra, to nie jest straszne. Słyszałem, że jest straszne. No nie jest. There is more. More of what? Tak jest fajny klimacik, jak tak sobie mam tą kamerę. Dobra. Szybko pójdzie pewnie, nie? Jak tak widzę, to szybko chyba pójdzie. Tam jest ten potwór, więc pójdę tutaj. Może teraz pójdę ze strzałką. Ciekawy jestem, czy tu są też inne poziomy w tych backroomsach.
Moja postać powiedziała what the, czyli coś tu jest. Tam jest płaczek. Przynajmniej tak wcześniej było. Ale z tą kamerą jest ciekawy klimacik. Ale tak chyba wam będzie fajniej się oglądać taki gameplay, nie? Albo to nie jest straszne, albo ja jestem chory i przez to mi się wydaje, że to nie jest straszne. This way? Nie wiem. Mnie się nie pytaj. Tam była słyszana żarówka, która pęka, więc idę tędy. No. To niezłe nieskończone korytarze.
Hello? Is anyone here?
A pójdźmy z ciekawości. Tu coś będzie. W horrorowej grze coś tu by było. Dziwna żarówka. To już ją mijałem. <coughs> Dobra, teraz jestem troszeczkę zdezorientowany. Da się tu dostać na następne etapy, czy coś? Czy mam tu tak po prostu chodzić i zginąć? Bo ja już tu byłem. No nie wiem.
No tak, byłem tu. Dobra, teraz się przestraszyłem, ale nie tego potwora, który tam był, bo go nie zauważyłem. Tylko tego efektu i tego, że moja postać zaczęła tak wrzeszczeć. O Boże. Ej, teraz mam ciarki na plecach. O Boże. Jeżeli ktoś pisze na czacie, to przepraszam z góry, że nie czytam, ale nie, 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 nie. Nie dzisiaj, widzowie, naprawdę. What? No nie mogłem już całych backroomsów obejść, bo się nie da tak. W teorii. No ale to Roblox. Tu się wszystko da. Tu coś było. Tu coś znowu klipowało. Albo ja jestem ślepy, albo jestem tak chory, że już jestem ślepy. Czyli w każdym wypadku jestem ślepy, albo coś było. Tu coś będzie. Nie ma nic. Tu jest ten pokój, w którym w grze horrorowej by coś było. Kurczę, w sensie... Ultra dziwne to, w sensie nie wiem... Nie wiem, co ja mam tu zrobić do końca. O, idę tam. Tam jest strzałka. This way. Dobra, bo moja postać się męczy już. To jest takie ciemne... Ciemne miejsce. Takie dość ciemne. Może tak. Dobra, tu jeszcze nie byłem. Ale to jest version pre-alpha, więc tu może jeszcze nic nie być. Poza potworami na dobrą sprawę. Nie wiem, no. Tam? Tam? O!
O! Czyli się jednak da. Okej, wiem. Tu mnie coś goni. W sensie... Tak słyszałem, jak oglądałem kiedyś jakiś filmik o backroomsach, że to coś podobno goni. I tu tak śmierdzi bardzo. I tu jest dużo potworów już. Ale jak ja mam uciekać od potworów, jak jestem w prostym tunelu? To się nazywa ten poziom jakoś Run of Life, czy coś? <coughs> A nie. Okej. Just nie wiem, jak to wygląda. W sensie wiem, kojarzyłem tam tę rurę, ale tego miejsca już nie kojarzę. Żeby takie coś było rzeczywiście w jakimś filmiku z Backrooms, który oglądałem. Oj, tu jeszcze bardziej nie będę używał tej kamery. Tu jeszcze gorzej to wygląda. Na pewno jest jeszcze jeden poziom poza tym. W sumie, chyba że to było tylko takie zdjęcie. Bo na okładce było takie zdjęcie jedno. To jest exit? Tam... To coś mnie nie widzi? Co jest z tym nie tak? A nie, bo to tu mnie widzi i to tylko będzie tu czekać, aż wyjdę. O Boże. A w ogóle jest ktoś na tym live'ie, czy coś? Bo nie mam pojęcia, czy to w ogóle działa ten live. Horror w Roblox na live. Nie, nikt nic nie pisze. No tego się mogłem spodziewać. W sumie.
O! Czyli to był save point. W sensie... To jest chyba tylko tamten potwór. Ale nie jestem pewien. Chyba muszę odkręcić tu wszystkie kurki. A jak nie odkręcić, to zakręcić. Jak będę musiał to zakręcać, to jest problem wtedy. Będę musiał biegać po każdym od nowa jeszcze raz. Tu jest taki kurek jeszcze. Kręcimy. Dobra. Nie, w tym momencie się już zupełnie nie boję. W sensie raz się przestraszyłem tego efektu. I to wszystko. I tego krzyku, jak on krzyknął. No, moja postać, bo nie widziałem nawet tej postaci, która tam się pojawiła. W sensie pod koniec zobaczyłem, że to była jakaś z takim uśmieszkiem, taka czarna, taka. No nieważne. To już wszystko? Mogę iść? A może ja miałem... Piema. Uciekam od ciebie. Typie. Nie, uciekaj. Kulka. Kulkę muszę wziąć. Dobra, mam. No i tu jest ten typ. Już mnie nie ma. Ostatnie życie. Muszę znaleźć tylko tą kulkę jedną, nie? I będzie z głowy, ale w sensie ja wiem, gdzie jest ta kulka, ale mam jedno życie. Oj, już dalej pewnie nie przejdę. O ile w ogóle dalej jest jeszcze możliwe do przejścia, bo może być tak, że jeszcze nie ma. Po prostu. Nie wiem, czy tylko mnie zastanawiało, te napisy na ścianie, to kto je pisał? Czy jakiś inny typ, który tu był, czy co? Czy kto? Jeżeli ktoś wie, to możecie mi napisać. No i już nie żyje. Koks. Biegnij.
No i już jest po mnie. Czat. On tam jest. Ten typ. W sensie ten potwór. W sensie tamto coś. Tak? Tu jest ta kulka. Ona już została zebrana. O! Tam jest ten potwór. Muszę stąd uciekać. Bo chyba już mogę. Mając kulkę. Niestety, ale nie. Dlatego <coughs> zupełnie nie mam <coughs> bladego pojęcia, co zrobić. Może zakręcać tą wodę? Nie, no muszę odkręcać. Bo się nie da zakręcić. Nie, nie mam pojęcia zupełnie. To się coś świeci. Żółtego. To jest skórek kolejny. No i git. Pomocy. Będzie koniec live'a. O, odczepił się. Chyba. Albo przez wodę nie widziałem. Myślałem, że tu stoi. Przez sekundę.
Jestem oazą spokoju. Grając w The Backrooms. Czy tam Apero po ho hobia, ale to jest The Backrooms. I nikt mi nie powie, że to nie jest The Backrooms, bo to jest The Backrooms. Ale mogłaby powstać taka gra, tylko że lepsza, w sensie jako gra. A nie w Robloxie. Mogła być też dużo straszniejsza. Nie, widzowie, wiecie, chyba się nie da dalej przejść tutaj. Bo już obszedłem cały ten drugi poziom, więc... <coughs> Chyba, że się da, no to ja nie mam pojęcia jak i nic z tym nie zrobię. Najwyżej będę mógł obejrzeć na YouTubie coś i wtedy wam powiem. Albo, nie wiem, zrobię kolejnego live'a innego dnia. Czy coś. A teraz jakbym szukał tego potwora, to bym go nie znalazł. Czad. To jest już odkręcone. No nie, no nie mam pojęcia, co tu muszę zrobić, nie? Dalej, bo już chyba wszystko zrobiłem.
$6.
Okej. Ostatni. Dobra, ja już wiem, co muszę zrobić.
What was that thing?